W tym naszym świecie, pełnym opcji i ciągłej presji, to pytanie, kim właściwie jestem, staje się, no, coraz trudniejsze, prawda? Ale na szczęście psychologia pozytywna daje nam całkiem konkretne narzędzia. Narzędzia do budowania silnego poczucia samego siebie. Zobaczmy więc, jak można rozwijać tę naszą wewnętrzną siłę krok po kroku. Rzućmy okiem na tę oś czasu. Kiedyś, wiecie, sprawa z tożsamością była w sumie prosta. Definiował nas status społeczny, rodzina, zawód, sprawa była jasna. A dzisiaj? Cóż, dzisiaj to my jesteśmy architektami własnego ja. Tyle, że ta wolność, ona niesie ze sobą ogromną odpowiedzialność. I to prowadzi nas do kluczowego pytania.
No właśnie, jak w tej epoce nieskończonych możliwości zbudować silne i odporne ja? Żeby na to odpowiedzieć, przyjrzymy się trzem kluczowym filarom. Po pierwsze, solidna samoocena. Po drugie, wiara we własne siły. I po trzecie, zestaw praktycznych narzędzi, które pomogą nam radzić sobie z codziennymi wyzwaniami. Zaczynajmy!
Dobrze, zaczynamy od absolutnego fundamentu, czyli od tego, jak właściwie oceniamy swoją własną wartość. Można to nazwać taką naszą wewnętrzną kartą wyników, która, czy tego chcemy, czy nie, wpływa na dosłownie wszystko, co robimy. I tutaj klasyczna definicja Williama Jamesa jest po prostu genialna w swojej prostocie, bo poczucie własnej wartości to nie jest jakieś tam abstrakcyjne lubienie siebie. To jest, można powiedzieć, niemal matematyczny wzór, stosunek naszych realnych sukcesów do tego, o czym marzymy, do naszych aspiracji. Im mniejsza jest ta przepaść między nimi, tym, no, tym po prostu lepiej się ze sobą czujemy. Proste, prawda? Mówiąc jeszcze prościej, to takie ciągłe wewnętrzne porównywanie, kim jestem, a kim chciałbym lub chciałabym być. Im mniejsza jest ta rozbieżność między tym naszym ja realnym a ja idealnym, tym wyższe mamy poczucie własnej wartości. Ale skąd to się właściwie bierze? Co na to wpływa? Ta tabela świetnie to pokazuje, jak ogromne znaczenie ma nasze otoczenie, zwłaszcza w dzieciństwie. Zobaczcie, z jednej strony mamy akceptację, wysokie, ale realistyczne standardy, to wszystko buduje solidny fundament. A z drugiej niekonsekwencja, odrzucenie, to może ten fundament poważnie osłabić. No dobrze, ale sama ocena to jedno. Potrzebujemy jeszcze czegoś, co nas napędza do działania.
I tu wchodzimy w drugi kluczowy element, bo jeśli poczucie własnej wartości to ten nasz fundament, to poczucie własnej skuteczności jest silnikiem. To jest to, co nas napędza. Przechodzimy więc od takiego pasywnego oceniania siebie do aktywnej wiary we własne możliwości.
Sam twórca tej koncepcji, Albert Bandura, zdefiniował to jako przekonanie, że potrafimy zorganizować się i wykonać działania potrzebne, by poradzić sobie z tym, co przyniesie przyszłość. I co ważne, to nie jest jakieś ogólne poczucie jestem w porządku. To bardzo konkretne przekonanie, że dam radę z tym konkretnym zadaniem.
I to jest ta kluczowa różnica, którą warto zapamiętać. Poczucie własnej wartości odpowiada na pytanie, czy jestem wartościową osobą. A poczucie własnej skuteczności na pytanie, czy dam radę to zrobić. To pierwsze dotyczy tego, kim jesteśmy. To drugie tego, co potrafimy. I wiecie, można mieć niskie poczucie własnej wartości, a jednocześnie być absolutnie genialnym w swojej pracy. I na odwrót. No dobrze, to jak w takim razie budować tę wiarę we własne możliwości? Okazuje się, że są na to sposoby. Bandura wskazał cztery główne źródła. Po pierwsze, i to jest absolutnie najpotężniejsze, osobiste doświadczenie sukcesu. Szczególnie takiego, który przyszedł po walce i wytrwałości. Po drugie, uczymy się przez obserwację. Widzimy, że ktoś podobny do nas daje radę, więc myślimy, ja też mogę. Po trzecie, ważna jest perswazja społeczna, czyli po prostu słowa zachęty od ludzi, którym ufamy. I wreszcie po czwarte, nasz stan fizyczny i emocjonalny. Jak czujemy się zdrowi i pełni energii, nasza wiara w siebie rośnie.
W porządku, mamy więc solidny fundament, czyli poczucie własnej wartości i mamy silnik, czyli poczucie własnej skuteczności. Teraz czas na, powiedzmy, skrzynkę z narzędziami, czyli konkretne strategie, jak radzić sobie ze stresem i różnymi przeciwnościami losu.
Generalnie rzecz biorąc, możemy mówić o trzech głównych stylach radzenia sobie. Pierwszy, skoncentrowany na problemie. Idealny, gdy mamy na coś wpływ i możemy po prostu podjąć działanie. Drugi, skoncentrowany na emocjach. Przydaje się, gdy stresor jest poza naszą kontrolą, na przykład w przypadku żałoby. Wtedy skupiamy się na zarządzaniu tym, co czujemy. A ten trzeci, unikanie? Cóż, ono też może być pomocne, ale tylko na krótką metę, żeby na przykład złapać oddech i zebrać siły.
I teraz coś super ważnego, co świetnie widać w tej tabeli. Każdy z tych stylów może być albo konstruktywny, albo wręcz przeciwnie, destrukcyjny. No bo zobaczcie, planowanie i działanie, super, ale tworzenie nierealistycznych planów w stylu wygrać na loterii? Już nie bardzo. Szukanie wsparcia u przyjaciół? Jak najbardziej, ale wchodzenie w toksyczne, destrukcyjne relacje? Absolutnie nie. Kluczem jest więc nie sam styl, ale dobór konkretnej, zdrowej strategii do danej sytuacji. Ten cytat, on naprawdę trafia w samo sedno. Tłumienie w sobie trudnych wspomnień, trzymanie ich w sekrecie, to wszystko ma swoją cenę i bardzo często płacimy ją własnym fizycznym zdrowiem. To doskonale pokazuje, jak ważna jest jedna z najpotężniejszych strategii emocjonalnych, czyli katarsis, oczyszczenie. A skoro o tym mowa, to muszę opowiedzieć o eksperymencie Jamesa Pennebakera, który był po prostu genialny w swojej prostocie. Wyobraźcie sobie, poprosił ludzi, żeby przez cztery dni z rzędu przez zaledwie piętnaście minut pisali w samotności. Jedna grupa miała pisać o najgłębszych, najtrudniejszych uczuciach związanych z jakąś traumą, druga kontrolna o zupełnie błahych codziennych sprawach. A potem badacze po prostu monitorowali stan ich zdrowia przez kolejne miesiące.
A wyniki? Spójrzcie tylko, są po prostu uderzające. Okazało się, że osoby, które przetwarzały swoją traumę poprzez pisanie, miały znacznie mniej wizyt u lekarza, chorowały rzadziej, a nawet ich system odpornościowy działał sprawniej. To jest namacalny, twardy dowód na to, że konstruktywne radzenie sobie z emocjami leczy. I to nie tylko duszę, ale też, całkiem dosłownie, ciało.
Dobrze, mamy więc te trzy kluczowe elementy. Poczucie własnej wartości, poczucie skuteczności i strategię radzenia sobie. Czas teraz połączyć te wszystkie klocki w jeden spójny plan budowy pozytywnego ja. Bo tak naprawdę silne ja to nie jest tylko jakieś tam pozytywne myślenie o sobie. To jest dynamiczne połączenie. Z jednej strony zdrowej samooceny i wiary we własne możliwości, a z drugiej, co jest absolutnie kluczowe, umiejętności skutecznego działania, kiedy pojawiają się wyzwania.
A więc oto konkretny plan działania. Po pierwsze, pielęgnujmy poczucie własnej wartości, stawiając sobie i innym wysokie, ale co ważne, osiągalne standardy. Po drugie, budujmy poczucie skuteczności, stwarzajmy sobie okazję do zdobywania mistrzostwa i świętujmy nawet małe zwycięstwa. Po trzecie, rozwijajmy umiejętności radzenia sobie, ćwiczmy aktywne rozwiązywanie problemów i budujmy wokół siebie sieć wsparcia. I wreszcie stosujmy te dojrzałe mechanizmy obronne. Pielęgnujmy humor, altruizm i zdolność do przewidywania tego, co może nas spotkać.
Bo na sam koniec najważniejsze jest to, żeby pamiętać, że nasze ja to nie jest coś, co się gdzieś tam odnajduje jak skarb. To jest coś, co się buduje. To dynamiczna konstrukcja, którą wznosimy każdego jednego dnia. Pytanie więc, które chyba warto sobie zadać, brzmi, z jakich materiałów zdecydujemy się budować właśnie dzisiaj?